Opowiadanie o nastolatkach, którzy jeżdżą pociągiem po ich kraju. Tutaj akurat tata ich odebrał i jadą do domu. Zanim przyjadą, to przyjechali do parku. Doszli. Dzień dobry, zapraszam. Dobrze, dobrze. Skanujemy bileciki. Cyk, cyk, ważne, zapraszam wchodzić do środka. Bileciki do mnie idą. Dobrze, dobrze. Jak coś, przepraszam za grafikę, ale nagrywam telefonem, a gram na tablecie, a więc jak nie będziecie czegoś czasami widzieć, to sorki. Dobra. Chodź, chodź, chodź. Gdzie idziemy? Tu mamy swój kemping podobno gdzieś. To nie jest ten różowy. Sorry, źle ustawiłem. To jest ten różowy. A nie ten zielony. Zielony i różowy. Tak, mój jest różowy, twój zielony. Mój jest różowy, twój zielony. Bo mi się wydaje, że przyjechaliśmy na kilka dni. Nasze są wszystkie, mi się wydaje. Tata mi coś mówił, że nasze są wszystkie. No dobra. Dobra. Ja idę tu. Teraz poleżę, a ja się przebiorę. Szatnia, to nie to. Dobra, to. Dobra, gdzie się przebiorę? No niby ona się przebiera tam i szybko zmienię. Dobra, już przebrana. Totalnie do niej tej outfit nie pasuje, ale inni wybierali, nie ona. A więc to po prostu to jest taki dla niej luźny to outfit. Idzie się przejść, zobaczyć, obejrzeć. Dobra, idziemy zobaczyć, obejrzeć. O, tu drugie piętro, o VIP. To idziemy tu. Co tu? Fryzura.
Dobra. Patrzcie, tylko zadziała, no bo tak działa. Ale ono nie ma jaśniejsze. A jakieś kolory się wykombinuje. Dobra. Fryzurka zmieniona, można iść dalej. Co tutaj jest? U, tu zdjęć fajne. Później mi zrobi. Dalej, dobra, trzeba iść do windy. Idę z nim, on już tu był przecież. Chodził tu, jak ja się przebierałam, słyszałam go. Chodź jeszcze tu mi kazano to. O, fajna fryzura. Dzięki. Tu mamy jeszcze swoją wyjściówkę. Aha, czyli do pomalowania to ja się pomaluję może, wiesz co? Ten taki różowy, ładny, no. Tutaj ładnie pomadeczką. No jak coś się maluje. Tylko w Toca Boca nie ma takiego czegoś jak dodane i czyli tak robię, no to się maluje, ok. Nie krytykujcie, ja nie stworzyłam Toca Boca, ja tylko wam tu gram. Tu taki, nowy szampan do kolekcji. Ja zbieram właśnie, szampany zbierałem. Dobra, idziemy, chodź na dół. Ty już u góry byłeś, no to wiesz co. I jak. Dobra, idziemy. Jak coś ich nie ma, bo nie włożyłem ich do środka, więc teraz kładę. Dobra, jesteśmy. Co tu? Chodźmy w tą stronę może, gdzie nie ma VIP. A nic nie ma. Dobra, tu o, widzę etykietę. Dobra, idę. A, tu można takie solo śpiewać. Dobra, chodź. Czekajcie, może zgłośnię dźwięki.
Takie coś dodali na przykład. Dobra, teraz tu sobie zróbmy. Chodź, idziemy dalej. O, tu mamy takie coś. U, można się przebrać. Patrzę, jak coś, do której ubranko pasuje. To jej wezmę. To pasuje. To też pasuje. To nie. Czyli będzie w tym chodzić. To jej pasuje. To tak. To będzie w tym chodzić na razie. To jej pasuje na razie. To jest w razie w to też. I to też. I tu chłopak żaden nie będzie pasował. Dobra. Idą. Ona występuje, a więc ona tu będzie miała wejściówki i ja was tu już oprowadzę. I tu mamy na przykład takie coś. I ona w tym będzie występować i w tym, i w tym. Ona dzisiaj właśnie tu występuje, na razie ściszymy. Tu mamy takie coś i tu a. Tutaj musimy zrobić raz, dwa, trzy. Później w którym to? Raz, dwa i raz, dwa, trzy. I nam takie coś się otwiera. Takie dla myszki tu mamy.
O, i tu mamy VIP, wejście VIP. I tu mamy taki basenik. Ja się przenoszę na wieczór, gdy będzie już grała koncert. Widzimy się na wieczorze. Nastaje wieczór. Oni w tej chwili się właśnie szykują do koncertu. Alicja, Maja, Zosia i Klaudia właśnie występują. A więc już jeszcze chwila i występują. Uwaga, uwaga, powitajcie na scenie nową uczestniczkę Klaudię. Zapraszam, wchodzi. Można zaczynać? Owszem. La la la. Jak coś ona tu śpiewa i ten.